Witam po raz kolejny. Dotarła kolejna paczuszka od DeAgostini. Tym razem co my tu mamy? Zaraz wyjmiemy najpierw te klamoty, spróbujemy to dopasować po kolei. O, po kolei. Zaraz. Jedenastka, dwunastka, trzynastka, czternastka. Dobra. Jedenastka. Czyli co my tu mamy? Wspornik silnika. Wspornik silnika mamy tutaj. Tak to wygląda. Przez folię. Czyli zasadniczo w dalszym ciągu dam podwozie. Czyli to będzie tył. Po prostu. Dobra, czyli to mamy tył. No i oczywiście, nie wiem, czy zauważyliście oczy-, zapewne, yy, już teraz przysłali cztery numery. I tak w dalszym ciągu niewiele, żeby to... Ale widzę, że tutaj będzie jednak dzisiaj troszeczkę już do poskładania tego. Kolejny numer, lewa oś tylna. Dobra, bierzemy dwunastkę sobie. W takim razie. Dwunastkę. Zawieszenie hamulce. Gdzie tu układ kierowniczy? Przecież to tył jest. Komuś coś się chyba pomyliło. <laughs> Ja tu nie widzę nic od, od układu kierowniczego. Układ zawieszenia to się zgadza, ale nie, nie kierowniczy. Dobra, jedenastka to sobie odłożymy tam. I co my tu mamy? Dwunastka. Dwunastka. Tak to wygląda w częściach.
Mieni się to folia strasznie. Dobra. O, to jedna śruba jaka długa. Piasta i zawieszenie. To piasta i zawieszenie, a nie układ kierowniczy. Czyli na dobrą sprawę widzę, że będzie tył zawieszenie. Całe do zrobienia, prawe i lewe. Z tego, co tam podglądam do kolejnego numeru. Kolejny numer. Koło. Jest trzynasty. Trzynastkę bierzemy. Koło to nic tutaj nadzwyczajnego nie ma. Jest dokładnie takie samo jak, jak było z przodu. Niczym się ja tu przynajmniej nie widzę, żeby to się czymkolwiek różniło. Jest identyczne. Jest identyczne. Że to już oglądaliśmy nieraz. To nie ma za wiele składania w tym. Akurat. Kolejny numer. Tylne zawieszenie, czyli po prostu druga strona prawa. Wychodzi na to. Czternastka.
Czyli to samo co w dwunastce, tak? Mówię o dwunastce. <clears throat> Tylko druga strona. Tak więc tak to wygląda. Johnny B. Goode. O właśnie, Johnny B. Goode. Coś wam pokażę, bo w międzyczasie udało mi się nabyć soundtracka, gdzie jest właśnie między innymi ten Johnny B. Goode na ostatniej pozycji. No właśnie. Płyty w ogóle, co ciekawe, akurat te płyty wychodzą w dwóch wydaniach obecnie. Nie wiem, wziąłem to z jakiegoś powodu, to wydanie jest droższe. Nie wiem, czy to jest kwestia, kwestia nagrywania tych płyt jakościowego, nie mam pojęcia, ale w każdym razie to M C A. Zaczyna się tam od około chyba pięćdziesiąt złotych. Można kupić coś koło tego. Jest drugie M G M. Ma troszkę różni się okładka. No i tam to kosztuje około trzydzieści złotych. Tak zwane, no nie wiem, dwa różne labele są. Nie wiem skąd taka różnica w cenie. Praktycznie drugie tyle. No ale, ale tak jest. Także gdybyście, gdyby ktokolwiek chciał to kupić, to, to niech zwróci na to uwagę. No dobra. Idę montować w takim razie. To czternastka, no to już nie ma co pokazywać, bo to, to te same części co, co w dwunastce. Tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w całości. No dobra. Tak więc zrobione kolejne elementy. Tutaj wam zaimpro-, zaimprowizowałem trochę te przełożenia, przeguby i tak dalej, bo one są jako element luźny obecnie do kolejnego numeru. Tak to wygląda. To dzisiaj było to położone.
Przewrócimy do góry kołami. Znaczy, do góry kołami to był. Teraz przewróciliśmy właściwie. Zaraz, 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 poprzekręcamy to trochę. Tak to wygląda. No i niestety muszę powiedzieć, że was oszukałem. Koło wprawdzie jest takie same, to znaczy źle. Koło wygląda identycznie, składa się identycznie, ale ma różnicę w rozmiarze. O czym sam nawet nie miałem zielonego pojęcia. Że tak to jakoś w filmie tego nie, nie dostrzegłem. Ale tylnie, tylnie koła są większe od przednich. Średnica przedniego to jest siedem i pół centymetra wysokości. Tylniego jest osiem centymetrów. A grubość grubość to jest bodaj to jest trzy, z tego co dobrze pamiętam, tylniego koła. Szerokość, grubość, szerokość. Yy, tylniego jest trzy, a przedniego jest dwa i pół centymetra. Tak więc tak to wygląda. Wygląda fajnie, <laughs> ale był, wyłapałem jeden babol w instrukcji. Yy, nie, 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 nie uwzględnili po prostu montażu amortyzatora kompletnie. Tego tutaj. Z tej strony. Nie, nie był w ogóle uwzględniony, że trzeba go zamontować i tak dalej, i tak dalej. W rysunkach tak, ale w opisie i, że tak powiem, w kolejności zupełnie został pominięty. Także dobrze, że stało się to w drugim. W, znaczy w drugim montażu drugiego, no po prostu drugiej strony, a nie pierwszej. Także łatwo było się domyśleć, jak to, jak to poskładać właściwie, bez jakiegoś tam zbędnego kombinowania. No i oczywiście dowiedziałem się już teraz, jesteśmy przy, przy czternastym numerze. Wiem, że lepiej jest najpierw wkręcić śrubkę, wykręcić i do, nie w dupkę, nie w dupkę, nie w dupkę, tylko w ramę. Droga żono.
Wkręcić śrubkę, wykręcić i dopiero wkręcić z właściwą częścią, bo no, zauważyłem, że jest to bardzo istotne i po prostu lepiej się wtedy te części trzymają, także muszę to uwzględnić przy kolejnych numerach. Szkoda, że nie było takiego yy, takiej sugestii w instrukcji, w instrukcji od samego początku. No po prostu zauważyłem to w kilku miejscach już i niepotrzebnie się męczyłem. A tak jest po prostu łatwiej. No dobra. Także to tyle. Czekamy na kolejne numery. Jak wiadomo, no to już tam nie trudno sobie policzyć. Jeden numer trzydzieści pięć złotych. Yy, przychodzą w tej chwili po cztery, także to jest tam sto czterdzieści złotych miesięcznie. No. No dobra, nie przynudzam więcej. Do następnego razu.